Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na kolejnym ogólnym czytaniu, tym razem na kwiecień bieżącego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj rozkład przy pomocy talii Syreni Tarot. Na zakończenie jedna karta z serii Klucz Anielski jako puenta, podsumowanie tego czytania. I cóż, przechodzimy do rozkładu. Karty są potasowane, ale zanim rozkład, przypomnę, że czytanie jest ogólne, może z Wami nie rezonować, jest to zupełnie normalne. Dlatego zawsze zachęcam, żebyście dodatkowo odsłuchali film ze swoim znakiem ascendentalnym. Link macie w opisie filmu, który przeniesie Was na stronę, gdzie taki znak możecie sobie obliczyć. Zapraszam również osoby zainteresowane czytaniami na drugi kwartał bieżącego roku na mój kanał, zakładka playlista. Tematycznie odszukajcie sobie tam kursorem, zjeżdżając góra-dół. Eee, drugi kwartał dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czytania na uczucia i na pracę. Dla wszystkich znaków, jeżeli jesteście zainteresowani obejrzeniem takiego filmu, serdecznie zapraszam. No dobrze, przechodzimy do rozkładu. Tak jak mówiłam, karty potasowane. Już je przekładamy i patrzymy, co tam ciekawego u wodnika kwiecień zapowiada. Energia, z jaką wodnik wchodzi w miesiąc kwiecień. Kochankowie. Bardzo fajna karta. Co pomaga bądź przeszkadza? Umiarkowanie. No, czyżby tutaj wodnika kusiło jakiś romans, ale panuje nad sobą. <laughs> Tak na marginesie, kochani. Lecimy dalej. Wasze działania w miesiącu kwietniu. Cztery buławy. Bardzo ładnie. No, szykuje się czytanie na uczucia, mimo że osobno Wam robię uczucia. Filmy zaraz będą na kanale. No ale o pracy może tam też coś zahaczymy. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Pięć buław. O kim, o czym wodnik myśli? Co planuje, co analizuje na kwiecień? Sześć denarów. Połowa miesiąca. Arcykapłanka.
Wasze czynniki wewnętrzne, czyli jak wy czujecie, odbieracie całą tą sytuację. Karta śmierci, czyli gotowi jesteście na jakieś zmiany w swoim życiu, czy to prywatnym, czy to zawodowym. Otoczenie, rodzina, znajomi, czynniki zewnętrzne. Słoneczko, czyli tutaj macie wsparcie, aplauz i dobrą energię. Obawy bądź nadzieję. As buław. No, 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 proszę bardzo. Oj, niektóre wodniki bardzo mocno tutaj się zakochają w kwietniu. Wiosna im służy. I koniec miesiąca. Pięć kielichów. A widzicie? Coś jednak nie tak. W tle czytania mamy kartę księżyca. A właśnie, być może wodnik, no niestety, dał się oszukać, zwieść, dał się złapać na pozory. Już, kochani, tylko świeczkę zapalimy, żeby miło, miło. No nie fajnie, że ta piątka kielichów na koniec, bo już tak było fajnie. Zacznijmy sobie najpierw od spraw zawodowo-finansowych, później powiemy o uczuciach. Nie za bardzo, bo i tak będą osobno filmy, ale coś tam powiem, no bo karty są takie, a nie inne, więc trzeba powiedzieć. Kochani, jesteście w energii karty kochanków, czyli wybór pomiędzy dwoma osobami, dwoma opcjami, jakieś dylematy, wątpliwości, zastanawianie się, którą opcję wybrać, tak? Którą drogą podążać, jaki plan działania tutaj zrealizować. Jest to oczywiście karta też zakochania, partnerstwa, e, zakazanej miłości, więc może być jakiś romans, może być jakiś flirt, ale raczej karta kochanków zawsze mówi o dokonaniu wyboru pomiędzy bądź współpraca z kimś, więc tutaj też może być jakaś współpraca, jakaś spółka, tak? Jeżeli prowadzicie razem interes, no być do tej pory, no Dobrze się działo, dobrze Wam się ze sobą współpracowało. Do tej pory jedno drugie uzupełniało i był spokój i tolerancja, cierpliwość względem partnera biznesowego. To jak najbardziej tutaj dobrze się wiodło. Może były jakieś konflikty w przeszłości, ale udało je się szybko jakoś zakończyć i, i pogodzić sprawy. Natomiast jeżeli są wodniki, które poszukują pracy i do tej pory no już się denerwowali, złościli i brakowało już im takiego zapału, bo ile można szukać, szukać i nic z tego nie ma. Jakaś oferta się pojawiła, bądź nawet dwie oferty. I teraz właśnie wodnik być może będzie się zastanawiać, którą z tych ofert przyjąć. To może być jakaś oferta od bliźniaka bądź od strzelca, ale niekoniecznie. Mogła być też taka sytuacja, że wodnikowi no, spodobała się jakaś funkcja gdzieś w jakimś przedsiębiorstwie, u jakiegoś pracodawcy, no i zamarzył sobie u niego pracować, wysłał C V, jest zaproszony na rozmowę, ale okazuje się, że jest zbyt wiele chętnych na jedno stanowisko. No i wtedy wodnik się zastanawia, będzie ta praca, czy jej nie będzie. Musi cierpliwie czekać, uzbroić się w cierpliwość i czekać. Opanować emocje, uspokoić się i czekać, nawet jeżeli to czekanie może się wydłużyć. Więc tutaj, kochani, myślę, że będziecie jakieś sprawy rozwiązywać, podejmować jakieś decyzje. Czasami może będziecie musieli stanąć właśnie przed jakimś wyborem. Kogoś bądź czegoś. Zobaczmy. Sześć kielichów. No. Praca marzeń, współpraca, dobra współpraca, czyli pomoc kogoś. Bądź, no, przyjaźń jakaś tutaj się rozwija, tak? Może jest propozycja jakiejś współpracy, jakiś przyjaciel, dawny znajomy nagle gdzieś tam się pojawił i proponuje jakąś współpracę. Natomiast u niektórych też będzie to takie nadganianie zaległości. Jeżeli były tutaj jakieś problemy z własną firmą, to teraz będziecie musieli naprawdę wiele decyzji podejmować. Co tu zrobić, żeby zachować równowagę, balans i taką stabilizację w tym wszystkim i być może tutaj nadrobić jakieś zaległości, tak? Jakieś sprawy, które no, na czas nie zostały zrealizowane. Wasze działania, cztery buławy, no postawić to wszystko na czterech nogach, tak? Żeby ta konstrukcja była stabilna, żeby czuć się bezpiecznie i to w sferze zawodowej i, i w sferze uczuciowej. Niektórym wodnikom marzy się dom, rodzina, małżeństwo, tak? Już pójście o kolejny krok w rozwijaniu swojego życia, swoich marzeń życiowych, swoich priorytetów. Pracę macie, ustabilizowane życie zawodowo-finansowe, więc być może tutaj jesteście gotowi na to, żeby właśnie związać się z kimś na stałe, pomyśleć już poważnie o, o rodzinie. Natomiast jeżeli nie, ja, ja będę trochę skakać, kochani, bo jak już wiecie, ja zawsze różne wersje mówię, więc musicie wyłapywać coś tam dla siebie. Nie idę szablonowo jedną wersją, bo jest Was dużo i chcę, żeby każdy coś tam dla Was miał. Natomiast, moje kochane wodniki, jeżeli pokusiliście się o jakiś romans, chyba że wróciła jakaś była bądź były z przeszłości, no i chce się pogodzić, prosi o jeszcze jedną szansę, no zastanawiacie się, czy możecie czuć się bezpiecznymi przy tej osobie, tak? Czy ona nie ma przed Wami jakichś tajemnic, czy czegoś nie ukrywa, czy nie robi jakiejś dobrej miny do złej gry, nie stwarza pozorów i nie udaje kogoś, kim naprawdę nie jest, manipulując waszymi emocjami, tak? Więc tutaj wodnik musi wykazać się ogromną intuicją, wyczuć, wyczuć odpowiednią chwilę, odpowiedni moment do podjęcia właśnie ważnej decyzji, bo wodnik w kwietniu będzie podejmował decyzję, czy to jeżeli chodzi o związek, czy o pracę. Dąży do poczucia bezpieczeństwa, zakończył jakieś konflikty, no i wytrwale osiągnął swój cel. Walczył o to, na czym mu zależy. O czym myśli wodnik? Po pierwsze sześć denarów, czyli tutaj płynność finansowa, jeżeli mówimy o pracy, o stałym wynagrodzeniu, o inwestycjach, które, żeby się, o inwestycjach, które poczynił, żeby się powiodły, tak? Jak zainwestowałem dużo, no to chciałbym na tym zarobić, czyli te pieniądze do mnie wracają pomnożone, tak? Jest ta równowaga finansowa, o uczciwym partnerze biznesowym, ogólnie o transakcjach, żeby one były dobre, korzystne, żeby osoby, które zamawiają u Was jakieś usługi czy towar, były wypłacalne, rozliczały się za te faktury, nie oszukiwały Was, żeby normalnie było można funkcjonować tutaj w świecie zawodowym. Natomiast w związkach, no chcielibyście udanego związku, partnerstwa, konkretów, stabilizacji, kogoś, kto będzie z Wami na dobre i na złe, na kim możecie polegać, kto zawsze Was wspiera, no i bierze tyle samo, ile od Was dostaje. Znaczy bierze, daje tyle samo, ile od Was dostaje, <laughs> bo bierze, to wiadomo, ile bierze. Czyli jest ta wzajemność, jest to właśnie takie równouprawnienie i, i prawdziwe partnerstwo, taki stabilny związek. Połowa miesiąca mamy kartę arcykapłanki. Jest to karta, gdzie też widać ten księżyc, czyli tutaj ta intuicja bardzo wyostrzona, ale też umiejętność przewidywania pewnych działań, pewnych sytuacji.
Tak jakbyście wiedzieli mniej więcej, co może być, ale nie zdradzali jednocześnie swoich, e, swoich poglądów, nie zdradzali swoich pomysłów, swoich właśnie przewidywań. I piątka buław. Może być też tak, że wodnik po prostu mimo jakiegoś zamieszania robi swoje i nie chwali się tym, tak? Umie ubiec pewne sytuacje, które mogą zakończyć się konfliktem. Natomiast widzę tutaj niektóre wodniki wkroczą sobie w romans i to może być odbicie komuś partnera, czyli automatycznie wodnik staje się tajemnicą, partnerem, partnerką ukrytą, o którym jeszcze oficjalnie nie wiadomo. Bądź jest przezorny i chce uniknąć całego tego zamieszania. Przewiduje to wcześniej i potrafi w odpowiednim momencie zapobiec pewnym wydarzeniom. To jest też karta cierpliwości, więc nawet jeżeli jest tutaj jakaś walka, też wrócę teraz do pracy, jeżeli jest konkurencja, tak, i ciężko jest wodnikowi wybić się na tle tej konkurencji, no to wodnik sobie jakoś poradzi, dlatego że no, ma tutaj to coś, co być może nie każdy ma. Właśnie tą intuicję i ten zmysł postrzegania, wybiegania w przyszłość i zapobiegania pewnym wydarzeniom. Dwa miecze. Dwa miecze, zastanawianie się właśnie, tak? Zastanawianie się nad tym, co będzie dalej. Czyli tak jakby wodnik powstrzymał się od pewnych decyzji i wypowiedzi jeszcze do połowy kwietnia, bo nie wie, jak tutaj zakończy się ta cała kotłowanina, tak? I teraz tak, w pracy może być problem z konkurencją, może być problem, że jeszcze nie otrzymacie odpowiedzi zwrotnej od pracodawcy i nie wiecie, czy zostaliście zatrudnieni, czy nie, tak? Ale cierpliwie czekacie, bo jest dużo chętnych. Niektórzy mogą być niezdecydowani, tak? Jeżeli macie własne firmy, no to w całym tym zamieszaniu informacyjnym, czyli obostrzenia, jakieś nowe przepisy, też zastanawiacie się, co zrobić i jak się zabezpieczyć na przyszłość, żeby pewne rzeczy ominąć, nie popełniać tych samych błędów, dostosować się być może. Dlaczego mówię dostosować? Dlatego, że jesteście w energii śmierci.
Śmierć mówi o zmianach, o transformacji, o przemianie, przemianie nas samych i dojrzałości do pewnych decyzji, czyli odklejamy się, odrywamy od pewnych zachowań, przyzwyczajeń z przeszłości, zamykamy coś, co było, na przykład jakiś no, nieudany okres w pracy, tak, czy nieudany okres w związku i świadomie teraz wchodzimy w nowe, chcemy coś zmienić, nakierunkować się na nowe. No i mamy tutaj cesarza, więc być może chodzi o stanowisko w jakiejś firmie, może chodzi o w-, waszą własną firmę, przedsiębiorstwo. No wy jesteście tutaj osobą decyzyjną, więc wy podejmujecie decyzje, ludzie to szanują. Natomiast jeżeli chodzi o związki, wodnik bardzo dojrzał i świadomie chce zostać ojcem, matką, żoną, mężem, założyć po prostu rodzinę, tak? Stałego związku. Ciu! Przepraszam Was, kochani, prawda, chyba prawda. Tak wczoraj zmarzłam w niedzielę, padał śnieg. Mieliśmy tam taką z mężem sytuację nieciekawą z autem, e, gdzie nam się rozkraczył, że tak powiem, w lesie. I zanim tam poczekaliśmy na pomoc, to no, wymarzłam się trochę, bo nie można było go uruchomić, więc ogrzewanie nie działało. I chyba, chyba no, dzisiaj będę odczuwać tego efekt. <laughs> Ale wszystko jest już dobrze. Okazało się, że to jakaś pierdółka w samochodzie tam poszła, nie znam się na tym, ale już wszystko działa. Obym tylko ja się nie rozchorowała całą tą przygodą. No dobrze, kochani, więc wracamy do czytania. Zmiany. Wodnik jest gotowy na zmiany. Wodnik jest gotowy też dostosować się do zmian narzuconych przez rząd, przez władzę, przez administrację i tak dalej, i tak dalej. Przepisy ogólnie, tak? Co z otoczenia? No i z otoczenia tutaj mamy kartę Słońca, więc macie wsparcie bliskich, znajomych, przyjaciół. Okoliczności też Wam dopisują. No karta Słońca to jest karta radości, stabilizacji, wsparcia, dobrych wydarzeń, dobrych sytuacji, jakichś wspaniałych ofert, jeżeli chodzi o rozwój biznesu, jakichś propozycji współpracy właśnie. Jeżeli stanowisko gdzieś na etacie, to też prognozy bardzo optymistyczne na przyszłość, do, bardzo dobre relacje pomiędzy Wami a pracodawcą, świetne umowy, wynagrodzenie. Natomiast jeżeli chodzi o związek, no tutaj myślę, że ta osoba też jest zaangażowana. Tylko w tle może być rodzina, dlatego się pokazali kochankowie.
Nie wiem, czy to wodnik będzie musiał dokonać wyboru pomiędzy jednym kandydatem a drugim kandydatką, tak? Czy to o wodnika tutaj ktoś walczy, a wodnik ma rodzinę i nie za bardzo to jest, że tak powiem, nawet normalne. dziesięć mieczy. No, mimo że tutaj wydarzenia wpływają jakoś negatywnie, bądź coś jest zakończone, tak? Na pewno jest wsparcie Waszej rodziny w tych trudnych czasach, które Was tutaj blokują i stresują mentalnie na te wydarzenia ograniczające Wasze swobodne poruszanie się w świecie zawodowym. Obawy, nadzieje, wodnik, as buław. Jeżeli chodzi o pracę, czy odniosę sukces? Czy mój wysiłek, zaufanie i ten impuls do działania się opłaci? Natomiast jeżeli chodzi tutaj o relacje, to po pierwsze, czy będę z tą osobą szczęśliwy? Czy to jest faktycznie uczucie, czy tylko namiętność? Czy mogę zaufać tej osobie? Czy razem uda nam się stworzyć fajną relację? Czy to jest właściwa osoba? No i karta księżyca. I pytanie, czy to wodnik się łudzi? No jest to jakieś oszustwo w tym wszystkim. Na koniec mamy piątkę kielichów, więc to tak jakby wodnik był zasmucony, rozczarowany, tak? Że coś się nie udało. Czuje się bardzo samotny. Czas pożegnania. Ale dwa kielichy jeszcze stoją, zawsze można dojść do porozumienia. Tylko tu jest jakiś taki galimatias. Może to były, była, wraca. Jeżeli chodzi o jakieś inwestycje, moi kochani, na, na kwiecień, poczekajcie z tymi inwestycjami. Nie róbcie żadnych inwestycji, bo możecie, że tak powiem, ponieść jakieś straty materialne. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o, o jakąś relację, zwłaszcza o jakiś romans, zwłaszcza o jakiś romans, gdzie macie wątpliwości, tak? No ktoś być może o Was tutaj walczy, mówię, może być też były bądź była, wraca, tak? Może być to strzelec, może być to rak bądź ryba, ale niekoniecznie. No, wodnik dąży do świętego spokoju, on chce mieć stabilne, ułożone życie. Chce mieć wszystko poukładane. Natomiast tu jest, są jakieś awantury, jakieś konflikty, no nie wiem. Chyba że wodnik się dowie, że partner ma jakiegoś kochanka bądź kochankę i nie będzie wiedział, co z tym fantem zrobić. Rodzina też jest tym zmartwiona, że wodnik cierpi.
No i co dalej? Wodnik ma odbudować zaufanie, przebaczyć te kłamstwa, to wmawianie, to utrzymywanie w jakimś przekonaniu od lat. Bo nie lubię księżyca. Księżyc to jest, kochani, jak założenie maski, tak? To jest odegranie jakiejś roli. No udajemy kogoś, przypisujemy sobie cechy kogoś, kim nie jesteśmy. I mało tego, jeszcze staramy się wmówić drugiej osobie, że faktycznie ja to jestem prawdziwa ta osoba w tej masce, nie to, co pod maską się ukrywa. To jest takie zwodzenie, taki fałsz, zakłamanie, stwarzanie pozorów, wpływanie też emocjonalnie na kogoś, manipulowanie nim. Niewyjaśnione jakieś sytuacje, takie wszystko przez różowe okulary w krzywym zwierciadle przekazywane. I teraz pytanie, czy tu wodnika ktoś chce tak wkręcić? Czy wodnik sam ma założone takie różowe okulary i nie widzi pewnych rzeczy, że jest oszukiwany i ktoś chce go wykorzystać? No nie dajcie się. Jeżeli chodzi o pracę, kochani, ta propozycja, którą wybierzecie tutaj, mówię teraz o, do osób, które szukały, tak? I którym obiecywane było jakieś stanowisko, mimo że tam dużo ofert było. No niestety tej pracy nie uda się zdobyć. Natomiast myślę, że w maju już ta praca powinna być i nie warto zaufać tej osobie. Tak, pojawi się nowa praca w maju. Bardzo szybciutko. Wodnik chce spokoju, chce stabilizacji. Wydaje mu się, że panuje nad wszystkim, ale tak naprawdę no nie panuje. Chodzi o rozpamiętywaną jakąś przeszłość, która też być może ma wpływ na to, co się dzieje w waszej relacji. Ciągłe kłótnie o jakieś kochanki, o jakieś romanse, wypominanie czegoś. No tutaj wodnik stanowczo musi zakończyć to, co było, tak? Karta śmierci, transformację zaczynamy najpierw od siebie. Świadomie. To nie jest łatwe, czasami to jest bolesne, ale świadomie chcemy coś zmienić w swoim życiu. I właśnie kończymy jakieś trudne sprawy, które gdzieś tam być może się ciągnęły latami, niewyjaśnione jakieś sytuacje z byłymi, tak? Bo może być tak, kochani, że wodnik ma już rodzinę, ma ustabilizowane życie, a nagle się odzywa jakaś była partnerka bądź partner i nagle mówi, że on chce wrócić do wodnika. No i to jest nie, nierealne, niemożliwe. I wpływa emocjonalnie na wodnika.
No dziwne czytanie, kochani, ale będzie jakieś, jakieś zamieszanie, będzie jakiś galimatias. Musicie sobie z tym poradzić. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, nie jest warto walczyć tutaj. Mówię teraz do osób, które szukają pracy, tak, u kogoś na etacie. Nie jest warto tutaj walczyć o, o coś, co no ta osoba nie dotrzyma słowa, ewentualnie udaje coś, obiecuje świetne warunki, tak niestety nie będzie. Obiecywane macie tutaj złote góry, rozczarujecie się, więc jednak tutaj odpuścicie sobie. No natomiast w maju myślę, że już coś nowego się pojawi. Jeżeli macie własną firmę, nie jest dobry moment na większe inwestycje pod koniec kwietnia. Poczekajcie na maj. No i tutaj niestety jest walka z konkurencją, ale musicie się zastanowić, co dalej. Jak wybić się na tym rynku. Bądź chodzi o zdenerwowanie, bo blokują Was znowuż informacje związane z obostrzeniami, tak? Trzeba przeczekać to wszystko, tak jak mi piszecie w mailach, w komentarzach. Jaka rada dla Was? Karta siły. Uzbrójcie się w cierpliwość. Taktycznie podejdźcie do tego wydarzenia. Sposobem. Jak nie drzwiami, to oknem. Ale też nie na siłę. Nie na siłę. Nie wymuszajcie pewnych wydarzeń. Niech to się wszystko swoim rytmem zrealizuje. Na kogo macie uważać? Siedem denarów. Żeby nie śpieszyć się z jakąś inwestycją pieniężną. I jeszcze poczekać, bo te zbiory, na które czekacie, one przyjdą. Ta właściwa praca, na którą czekacie, przyjdzie. Tylko to nie jest jeszcze ta praca. Jeszcze nie w kwietniu. Natomiast jeżeli chodzi o związek, nie przyjmujcie biernej postawy. Na zasadzie ja nic nie robię, zobaczymy, co ona zrobi, co on zrobi, jaki ruch podejmie, tak? No nie. Brońcie siebie, brońcie swoich decyzji i starajcie się wybiegać w przyszłość. Czyli nawet jak chcecie podjąć jakąś decyzję, starajcie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało za miesiąc, dwa. Co z tego wyniknie, jakie wnioski wyciągniecie. Żeby odkryć to, co zakryte i rozwiać wszelkie wątpliwości, kierować się intuicją, iść za jej głosem, to, co ona Wam podpowiada.
No i oczywiście nie dawać się wkręcać w żadne konflikty, tak? I co aniołek na podsumowanie? Znajdź swoje miejsce w życiu, kochany wodniku. Zobacz, gwiazda Ci przyświeca. Zbliża się ten moment. Tylko trzeba dokonać wyboru. Może coś rozliczyć. Może poczekać cierpliwie na coś, co się opóźnia. I nie będzie w kwietniu, a będzie w maju. Nie na siłę, nie na hura, nie na już. No i oczywiście, jeżeli macie tutaj wchodzić w jakieś dziwne układy, gdzie w tle jest rodzina, dzieci, jakieś trójkąty, to też sobie to odpuśćcie, tak? Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego na kwiecień. Dużo miłości, pogody ducha, wytrwałości, cierpliwości i zdrowia przede wszystkim. Oczywiście zdrowych, spokojnych, udanych i wyjątkowych świąt. Wszystkiego dobrego. Żeby mimo zaistniałej sytuacji te święta były naprawdę wyjątkowe i niezapomniane. Zapraszam Was oczywiście na kolejne filmy, na mój kanał, gdzie są filmy tematycznie poukładane, zwłaszcza w playlistach i na drugi kwartał, i na uczucia, i dla singli, i dla par, i ogólne, tygodniowe. Zaglądajcie, oglądajcie i cóż, pamiętajcie, że czytanie ogólne, być może tylko dla jednego wodnika. Dajcie znać w komentarzu, co, co o tym sądzicie i jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego razu.